Bo w tych zabawnych czasach, w których na zloty tuningowe przyjeżdżają fabryczne auta, pojawiło się to. I pozamiatało całą scenę tuningu w Polsce. Wystarczy spojrzeć na oficjalny fanpage na Facebooku tego projektu, żeby zobaczyć, że ludziom się to podoba. Uważam, że jest to kolejny zwrot naszej sinusoidy trendu. Zastanówmy się, jak to będzie wyglądało za 3-5 lat. Uważam, że tunerzy będą coraz bardziej czerpać inspiracje z aut wyścigowych i rajdowych. Samochody będą miały body stawiając na aerodynamikę, a widok numeru startowego naklejonego na boku auta nie będzie niczym zaskakującym. Biorąc pod uwagę, że tory wyścigowe już od dawna nie są czymś elitarnym i są dostępne dla zwykłego Kowalskiego, sądzę, że zloty przeniosą się właśnie tam. To będzie sposób na zamknięcie skaterom w stylu nawiązującego do aut sportowych. Oprócz krzykliwych bodykitów znaczenie będzie miał także tuning mechaniczny. Stance odejdzie do lamusa, a w miejsce zestawów obniżających wejdą sportowe zawieszenia. Samochody znowu będą szybkie, a byle próg zwalniający nie będzie w stanie ich zatrzymać. Jeżeli chodzi o wnętrza, to obowiązkowa będzie sportowa kierownica, a do łask wrócą fotele kubełkowe i pasy strzelkowe. Skoro auta będą palone na torach, to pewnie znajdzie się miejsce na dodatkowe zegary oraz rollbar. Stance zwyczajnie umrze śmiercią naturalną. Jest mało efektowny, a co ważniejsze mało efektywny. Raczej niewiele osób pakuje kupę pieniędzy w samochód, który ostatecznie będzie wolniejszy od fabrycznego, prawda? A więc powoli pora brać się za budowę torowych rozpierdalaczy do jazdy na co dzień. Tak więc spoilery w dłoń i do dzieła!